S K Info.
To jest moje stado, są to owce rasy świniarka, jest to nasza rodzima rasa, taka najbardziej pierwotna, najmniej zmodyfikowana. Owca w takim środowisku jest jak najbardziej pożyteczna, dlatego że pomaga odnawiać się gatunkom roślin, które zostały za, zagłuszone przez, przez gatunki, które rozrosły się przez brak zgryzania przez zwierzęta. Stado na, na takiej dużej powierzchni nie pozostawi po sobie nawet śladu widocznego takiego zgryzania. Musiałyby to stacjonować dłużej i, i być w większej ilości. Jesteśmy tutaj e, cały sezon, taki pastwiskowy do października, e, aczkolwiek w tym roku jest to projekt pilotażowy i będziemy tak rotacyjnie. Jeżeli pasiemy, to takim przywódcą stada e, wtedy staje się pies. E, my jesteśmy e, w ni- z nim razem jakby w zespole. E, no a owce są socjalizowane, przyzwyczajone do tego psa, śpią z nim. Pasterstwo wymaga bardzo dużego poświęcenia. Pasterze wychodzą z owcami w góry na kilka miesięcy i tam żyją, komponując się z przyrodą i e, czy jest deszcz, czy upał, e, muszą pracować cały czas tak samo. Jest to ogromne poświęcenie. W dzisiejszych czasach mało jest ludzi, którzy są gotowi na takie poświęcenia. Jest coraz więcej e, pasjonatów pasterstwa, którzy e, trenują swoje psy do takiej pracy i bardzo chętnie uczestniczą w takich akcjach takiego wypasu, więc e, myślę, że e, również będą wspomagać e, takie kierunki i takie działania, żeby to się rozwijało.